Dobra, mamy takie nowe kombinacje. Proszę, na tym drapaku nie było jeszcze tego. No i tutaj jest tak zwany, aha, aha, tak zwany wieżowiec. Proszę. W wieżowcu. Kto tu siedzi w wieżowcu? Melusia. Wiecie co, ona jest taka piękna. Po prostu ma takie białe obwódki wokół oczu. Jest to... Ojejku! Kitunia, co on ci zrobił? Napadł na ciebie ten, ten brat. O, proszę, takie bra, bracia, bracia. A bracia też są piękni. No ale ona ma coś takiego tutaj w tej buzieńce. <laughs> Ale wszystkie kotki są po prostu boskie. Ty jesteś boski i ty dogoniłeś swojego brata Felka. Wiesz? Tak. O, tego. A on jest taki też towarzyski. <laughs> Tego Felka piękny. I te, pokaż no się teraz, jak już tak pokazujemy. Proszę. <laughs> Cudo. No po prostu cudo. A ty, chodź no tu gwiazda. I znowu będzie, że, że kawka. No, ty dajesz piątki, tak? <laughs> Jest kawka. O, proszę, będzie wspaniały filmik, bo <laughs> wszystkie minki, wszystkie minki można było zobaczyć. No, kto wchodzi na wieżowiec? Popatrzcie, jaki fajny. Nowa zabawka. Niesamowita sprawa. Jaka fajna zabawka. I ulubiony kijek nasz. Nelusia już naprawdę taka jest biedna. Ale najważniejsze, że się najadła znowu po raz trzeci dzisiaj. Oczywiście ma cały czas jedzonko, ale, ale takie porcje wielkie to ma trzy razy dziennie. Jakbym była w domu częściej, to bym robiła częściej jej te porcje. I tak będę z panią Grażynką rozmawiać, żeby jadła pięć razy dziennie, ale mniejsze porcje. No, chodźcie wy bliźniaki, wy. Wy bliźniaki. Tą małą to poznać od razu po tej mince. Tego poznać i tego też poznać po innych minkach. Już takie im się robią dłuższe pyszczki. No i są takie bardziej puchate te kotki. Więc myślę, że będą miały z mamy, od mamy to futerko, ale jak będzie, tego nie wiadomo. Bo te to są takie typ foka. Błyszcząca, gładka sierść. Piękna. Super. Super po prostu koteczki. Koteczki, wróbreczki. Moje kochane koteczki. Tak? Tak, kochany? <laughs> Buch. Buch.
Na ścianę? Na ścianę skaczesz? <laughs> Także jest tutaj zamieszanie. O proszę, wszyscy tutaj teraz przy mnie. Proszę, wieżowiec. Po co budowałam wam wieżowiec? Żebyście się bawiły ładnie. Hmm? Proszę bardzo. No tu. Tam do dziurki. Do dziureczki. Do dziureczki tu. No. <laughs> Takie zamieszanie. O mój Boże, macie tyle tutaj atrakcji. Tyle macie nawzajem siebie. Tak, piszczałka? No i jeszcze wam ciotka jest potrzebna. Na końcu kijka. Tu. <laughs> A pamiętacie, jakie były strachy, że ojej, spadną, nie wejdą. Jakie były brawa. A teraz proszę, na główkę skoczył stamtąd. I tyle było niepokojów różnych. A one sobie tak fajnie radzą, te drapieżniki. No, co jak co, ale mają fajne to dzieciństwo. Z, z taką cudowną mamą. Hop. Ła! Ła, ła, ła. Pazury. Pazury okropne. To co, niunieczki, kończymy filmik. Dzień kolejny za wami, tak? Już jesteście naprawdę duże kotki. Felek i Lelek już ważą ponad kilo. Lelek w tej chwili dogonił brata, tam nie wiem, jest parę gramów lżejszy. A ci mała. Ta mała ile waży? Chodź no. Mam nadzieję, że ważysz pół tony. Teraz widzisz, cały czas się ciotka tylko martwi, żebyś ty ważyła dobrze. No proszę. Uwaga, uwaga, zero, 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 zero i... Czekaj, koleżanko. No nie wiem, to jest siedemset sześćdziesiąt, no to przecież ty tyle ważyłaś już. Ile można tyle samo ważyć? No dobra, moi drodzy. Żegnamy kolejny dzień w kocim pokoju, w kocim przedszkolu. Jutro do kotków przyjdzie Paula, porobi im zdjęcia. Odwiedzi je też niedługo ciocia Ela, u której, od której Elżbietka ta ma imię. <laughs> Ciekawa jestem, czy będą miały pozmieniane te imiona swoje.
Takie prawo nowego domku, nie? <laughs> Dobra, kochani. No, Nelusia. Moja kochana, wykończony kotek. No nie, wykończony, to nie będę cię zaczepiać. Pa.